Nowe D J I Action cztery ma dzisiaj premierę, wyjątkowo wcześnie w tym roku, bo zazwyczaj te kamerki pojawiały się na jesień. Jedno jest pewne, D J I chce tym razem być szybsze od GoPro, którego premierę zobaczymy zapewne we wrześniu. Action cztery jakichś wielkich zmian nie ma, ale to, co się zmieniło, jest dość istotne dla użytkowników. Jakie to zmiany i czy D J I poprawiło tę kamerkę? Zapraszam do materiału. Z zewnątrz od poprzednika różni się minimalnie, większa kratka głośnika, no i tak w zasadzie to tyle. Największe i najważniejsze zmiany znajdziemy tutaj pod maską. Mamy tutaj nową matrycę, jeszcze większą niż w poprzedniku i prawdopodobnie jest to ta sama matryca, którą znajdziemy w nowym D J I R trzy. Dlaczego nie mówię w D J I Mini trzy Pro? No, prawdopodobnie nie jest to do końca ta sama matryca, ale tutaj nie chcę się zapędzać, bo taki dokładny test pojawi się jeszcze oczywiście w materiale o R trzy. Tak czy inaczej, matryca jest dużo większa. Ma to oczywiście przełożyć się na lepszy zakres tonalny, no i lepszy obraz w ciemniejszych warunkach. Przysłona to f dwa osiem. Odporność na zanurzenie bez dodatkowej obudowy to tym razem osiemnaście, a nie szesnaście metrów. No i tak w zasadzie z nowości to tyle. Zanim przejdziemy do porównania tych trzech kamerek, czyli Action trzy, Action cztery i GoPro Hero jedenaście, pomówmy o samej kamerze. Kamera może nagrywać w cztery K do stu dwudziestu klatek oraz Full H D do dwustu czterdziestu klatek. Stabilizacja odbywa się tutaj cyfrowo i jest dostępna w kilku stopniach intensywności. Rocksteady i Rocksteady Plus to taka typowa stabilizacja, która pozwala nam obracać kamerkę w dowolnym kierunku i stabilizacja będzie za nami podążać. Horizon Steady to swego rodzaju gimbal, który w cztery K pozwoli nam przechylić tę kamerkę do czterdziestu pięciu stopni bez utraty poziomego horyzontu, a w dwa siedem K możemy obracać kamerką o trzysta sześćdziesiąt stopni bez utraty stabilizacji. Efekt dość ciekawy i pokazywałem takie przykładowe zastosowanie w poprzedniku. No tutaj jakoś nowości nie ma. Nie mamy tu trybu H D R, który w Action trzy pozwalał nagrywać z dużo większym zakresem tonalnym do trzydziestu klatek w cztery K. Tym razem D J I twierdzi, że wielkość tej matrycy pozwala nagrywać z dużo większym zakresem tonalnym bez konieczności włączania osobnego trybu. No i trzeba przyznać, że faktycznie wygląda to nieźle, nawet w sześćdziesięciu klatkach. Kamera pozwala nagrywać zarówno w H dwieście sześćdziesiąt pięć, jak i H dwieście sześćdziesiąt cztery, ale tylko w niektórych trybach. Na przykład sto klatek w cztery K lub dziesięć bitów wymagają H dwieście sześćdziesiąt pięć. No właśnie, dziesięć bitów. Znowu mamy dostępną opcję nagrywania w dziesięciu bitach, y, czyli w takim formacie, który zapisuje o wiele więcej informacji o kolorach, dlatego jeśli lubicie robić, em, grading w postprodukcji, no to na pewno ta wiadomość Was ucieszy. Oprócz tego możliwość nagrywania w ultra szerokokątnym trybie, szerokim oraz wypłaszczonym, czyli takim, który niweluje nam efekt rybiego oka. Jest też dostępny zoom cyfrowy, ale tu, podobnie jak w poprzedniku, z uwagi na taką, a nie inną optykę, szału nie robi. Niemniej dodatek do wakacyjnych filmików na pewno mile widziany. Menu jest proste, przejrzyste i bardzo responsywne. Zmiana ustawień takich jak klatkaż, white balance czy szerokość nagrywania odbywa się tutaj bardzo szybko, za pomocą kilku ruchów palcem. Akurat szybkość i płynność działania systemu zawsze była mocną stroną D J I Action i w tej kwestii nic się tutaj nie zmieniło. Włączanie kamerki i nagrywanie również działa błyskawicznie, prawie nie różni się już od włączania nagrywania w naszych smartfonach. System mocowania to wciąż taki magnetyczno-mechaniczny zaczep, który pozwala nam przepiąć tę kamerkę w kilka sekund na inne akcesoria. Rozwiązanie świetne, nie ma potrzeby odkręcać tej śruby za każdym razem, gdy chcemy, e, zabrać tę kamerkę, tylko klikamy z dwóch stron i już możemy przenieść kamerkę gdzie indziej. Ok, czas porównać tę kamerkę do poprzednika, ale też do Hero jedenaście. Hero jedenaście ma o wiele mniejszą matrycę od Action cztery, ale też więcej pikseli. Z jednej strony pozwala nam to nagrywać w pięć i trzy K, ale z drugiej piksele są przez to mniejsze. A to oczywiście przekłada się na działanie w nocy. Jednak zanim sprawdzimy te kamery w nocy, no to sprawdźmy, jak wygląda to w pełnym słońcu. Na początek Action trzy i Action cztery. Pomimo braku dedykowanego trybu H D R, Action cztery bardzo dobrze radzi sobie w takich zróżnicowanych warunkach. Widzimy to zarówno w cieniu, jak i w jasnych obszarach. Różnica pogłębia się, gdy w Action trzy wyłączymy tryb H D R, na przykład jeśli chcemy nagrywać w cztery K pięćdziesiąt klatek. Action cztery mamy tutaj więcej informacji. Jeśli chodzi o GoPro, to obrazy domyślnie różnią się dość znacząco. Przede wszystkim chodzi o przetwarzanie tego obrazu przez Hero jedenaście. GoPro od zawsze miało ten swój specyficzny look, gdzie niebo było bardzo niebieskie, a kontrast mocno podciągnięty. Obraz, choć pełen szczegółów, wygląda, no powiedzmy, sztuczniej od, y, Action cztery. W D J I kontury nie są tak powyciągane, a barwa tego obrazu jest taka delikatniejsza. Oczywiście jeśli chcemy, to możemy podciągnąć kontrast w Action i również uzyskamy podobny efekt, tyle że już w postprodukcji. Z drugiej strony, gdy zbliżymy te obrazki, to wyraźnie widać, że mniejszą rozdzielczość Action cztery próbuje nadrobić sharpeningiem, a ustawienia nie pozwalają na zmianę jego intensywności. W cztery K różnicy w obrazkach nie widać. Jeśli w GoPro włączymy tryb flat, to uzyskamy kolory takie właśnie bardziej naturalne, ale znowu włączając D-Log M w Action cztery, obraz mamy jeszcze bardziej płaski pod postprodukcję. Brak słońca to warunki, gdzie Action cztery ze swoją dziesięciomegapikselową sporą matrycą powinno błyszczeć. I faktycznie jest nieźle, choć trzeba przyznać, że odszumianie w GoPro również spisuje się tutaj dobrze. Na pełnym automacie różnicę jednak zobaczymy nie tylko w całkowitej ciemności. Tu jako przykład powiedzmy pomieszczeń, czyli takich trochę ciemniejszych miejsc, Action cztery widzi zdecydowanie więcej. Opcja na pewno dobra, jeśli z takiej kamerki korzystacie jako z kamerki podróżnej, gdzie oprócz sportów nagrywacie też zwiedzanie. Jeśli chodzi o szerokość nagrywania, w Hero jedenaście mamy coś takiego jak Hyperview, czyli bierze nam tę kwadratową matrycę i spłaszcza ją do proporcji obrazu szesnaście na dziewięć. Jest też oczywiście Wide, który pozwoli nam włączyć tryb Linear, pozbywając się w ten sposób efektu rybiego oka. Action cztery możemy włączyć bardzo szeroki, szeroki oraz Linear, czyli właśnie ten bez rybiego oka. Używając tego trybu Hyperview, czyli najszerszego, w GoPro mamy minimalnie większe pole widzenia w pionie, ale obraz również jest bardzo zniekształcony. Action cztery pole widzenia jest większe, a zniekształcenie jest tu mniej widoczne. Podobnie w trybie Linear pole widzenia jest większe w Action cztery. Ma to swoje plusy i minusy. Jeśli takiej kamerki będziecie używać do, wiecie, do takiego kamerowania, no to w GoPro w tym trybie linear ten obraz bardziej przypomina takie podstawowe obiektywy naszych, powiedzmy, smartfonów albo takich camcorderów. W Action nawet jeśli zrobimy sobie ten tryb linear, czyli te wyprostowane krawędzie, powiedzmy, no to dalej jest ten look takiej kamerki sportowej. Tak jak mówię, wszystko zależy od tego, czego potrzebujecie.
Stabilizacja w obu przypadkach działa świetnie. W takim normalnym użytkowaniu sprawdziłem te kamerki podczas jazdy hulajnogą po takiej dość srogiej kostce i w obu przypadkach stabilizacja działała super.
To dość intensywny test, bo hulajnoga nie miała amortyzacji, a ta kostka dość mocno wystawała, jednak widać tutaj na pierwszy rzut oka przewagę GoPro. Z drugiej strony ta agresywna stabilizacja GoPro ma swoje wady, tak jak tutaj, gdy na rollercoasterze wagonik jechał góra-dół, kamera nagrywała nam albo niebo, albo te rączki do trzymania. Po prostu stabilizacja decydowała zbyt późno o przeniesieniu kadru. W Action takiej sytuacji nie było, stabilizacja podążała sprawniej. No niestety coś za coś. I teraz a propos tych matryc. Wziąłem specjalnie Mini trzy Pro, R trzy, no i nowe Action cztery. No w teorii na papierze są to dokładnie te same matryce, jednak jak porównamy sobie te obrazki, no to widać, że zarówno R trzy, jak i nowe Action cztery mają bardziej zbliżony obrazek do siebie niż do Mini trzy Pro, co mogłoby sugerować, że pomimo tego samego rozmiaru matrycy, no jakieś czary się tutaj dzieją, albo programowe, albo faktycznie jest to jakiejś nowszej generacji matryca. Ciężko się dowiedzieć tak oficjalnie, jakiej dokładnie matrycy używają. Na pewno nie zamawialiby do każdego urządzenia nowej matrycy, bo się zwyczajnie to nie opłaca z takiego punktu widzenia produkcyjnego. Natomiast być może faktycznie, jeśli jest nowszy procesor, to jest on w stanie z tej matrycy wyciągnąć więcej. Tak czy inaczej, oczywiście suróweczki udostępniam, możecie sobie pobrać i sprawdzić u siebie, jak te pliki zachowują się na postprodukcji. Link oczywiście w opisie tego filmu.
A co z przegrzewaniem się? Temat trochę rozdmuchany przez ostatnie lata, między innymi przeze mnie, ale wiem, że zawsze o to pytacie, dlatego sprawdziłem. W temperaturze dwudziestu sześciu stopni, nagrywając w cztery K pięćdziesiąt klatek, GoPro wytrzymało dziesięć minut dłużej niż Action trzy, które wytrzymało dwadzieścia jeden minut. Trzeba oczywiście pamiętać, że jest to taki syntetyczny test, te kamerki stoją w miejscu, w pomieszczeniu jest zerowy przepływ powietrza, więc no wiadomo, że prędzej czy później może się to przegrzać. W normalnej sytuacji, jeśli użytkujecie taką kamerkę gdzieś na zewnątrz, nie wiem, na rowerze, czy nawet jak idziecie, jest podmuch powietrza, to mm, takich sytuacji nie powinno być.
Którą ja osobiście na ten moment bym wybrał? No, kwestia, co Wam się bardziej podoba. I nie chodzi tutaj tylko o tę rozdzielczość, ale też kolory, pole widzenia czy zniekształcenie obrazu. W GoPro na plus więcej ustawień manualnych tej kamery, G P S czy właśnie te kolorki, tak zwane GoPro Look. Na korzyść Action przemawia lepsze menu, bardziej naturalne kolory, mniejsze zniekształcenie i większe pole widzenia. Dajcie znać, co myślicie na temat Action cztery. Czy ta generacja była potrzebna, czy jest to raczej taki zapychacz? Koniecznie napiszcie mi w komentarzu. Jak tylko wyjdzie nowe Hero, prawdopodobnie dwanaście, to oczywiście takie porównanie też sobie zrobimy. A tymczasem ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam na mojego Instagrama. No i widzimy się jak zawsze w następnym odcinku. Trzymajcie się!